Daj, e, siemanko wszystkim. Siema wszystkim, yo, yo. I co? I generalnie zaczynamy dzisiaj. Będziemy grali w grę, kurwa, tak zwykle. G T A, G T A pięć, roleplay. Ale dzisiaj, kurwa, ma, mam ochotę dzisiaj właśnie do takiej jakiejś... Yy, mam dzisiaj chęć odpierdolenia czegoś. Zrobienia czegoś. Jakiegoś napadu.
Halo?
Siemano.
Siemano księdzu, co tam, bratku?
Jestem kurwa wypaczony z wszelakich kurwa z ambicji, energii kurwa i chęci do życia.
A, nie powinno tak być, jest początek nowego roku, stary, trzeba tą energię z powrotem.
Właśnie wiem, dawaj pierdolniemy jakiś noworoczny bank, co?
A, wczoraj robiłem bank i George poszedł siedzieć, ale jak tak mówisz, to... M- Mama jakiś plan w ogóle?
Kurwa, zawsze się znajdzie plan.
Daj mi chwilę, tylko pogarniam biznesy i możemy działać. Ja pierdolę, znowu napad, o nie.
No dobra. Jadę.
Okej, heja.
Heja. Siema wariaty, trzymajcie się tam, nie? Trzymajcie się, kurwa.
Dzień dobry, panie Black.
Trzymajcie się. Oto pani, jak tam pani dzień mija?
<laughs> Bardzo dobrze, panie Black.
Pocałujesz mnie? No, no.
No nie mogę, no w pracy jestem.
A jak później?
Oj, panie Black.
Oje, dzięki mała, kocham cię. Oj, panie Black, oj, panie Black. Księdzów mi suko jebana, kurwa, bo cię w dupę zajebie. Siema.
Dzwoniłeś do mnie, co tam?
Ej.
No.
Walimy napad zaraz, poczekaj, kurwa, tylko pojadę do domu, bo kurwa...
Kurwa, napad znowu.
No nie, sraj, kurwa, żarem, młody, ja pierdolę. Młody jesteś. Dużo musisz się nauczyć jeszcze.
No, kurwa, ostatnio, wczoraj, kurwa, trochę lipa wyszła.
Z czym?
Znaczy, no, wiesz, no wczoraj wyszedłem z więzienia, kurwa, wczoraj
No ja kurwa przed chwilą wyszedłem, co? Dobra, młody jesteś, kurwa, srasz żarem jak zwykle. Dopiero co wyszedłem z więzienia, już jestem gotowa, ty kurwa co? Naucz się, małolacie, kurwa, nie. Kurwa, młody mnie wkurwia. O Jezus Maria, kurwa, napad robimy, Jezus Maria, kurwa, napad normalnie, a nie. Nie ma opierdalania się, kurwa. Tak to nigdy nic nie zarobimy. Yamaha Raptor, kurwa. Lubiony kłas. Logan! Logan, czekam na ciebie na parkingu, gdzie jesteś? Miałeś na solówkę przyjść. Logan, gdzie jesteś? Czekam na ciebie na parkingu, Logan. Logan, gdzie jesteś? Na solówkę miałeś przyjść. A, nie ma go. Jak zwykle. Kurwa, sorry, sorry, sorry. Sorry, żyjesz? Okej.
Czeka pan na kogoś?
Czekam na Logana. Miał tu przyjechać na solówę. Nie ma go. Obsrał zbroję.
Może niech pan pokrzyczy, może pan kogoś znajdzie.
Dobra, szukamy go. Weź, no, no, nagraj, nagraj telefonem, nagraj to telefonem.
Dobra, dobra.
Nagraj to telefonem.
Dawaj.
Witam, właśnie czekamy na obstrańca Logana. E, miał przyjechać tutaj na solówę, miał się ze mną umówić.
Tak, dokładnie.
Nie przyszedł. E, czekam na niego tutaj, kurwa, już od godziny. E, wróciłem właśnie z treningu, miał, kurwa, przyjść na solówę, obstrał zbroję, a więc go poszukamy tutaj, proszę państwa. Rozejrzymy się, proszę państwa, rozejrzymy się. Logan! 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 Gdzie jesteś, Logan? Loganowski! Ej! Loganowski, gdzie jesteś? Jak widać, proszę państwa, nie przyszedł, obstrał zbroję, parking jest pusty i wyjebane w takich, kurwa, właśnie cwaniaków internetowych, nie? Co piszą, kurwa, do mnie, piszą, gadają, a kurwa później nie przychodzą.
Co się stało?
Czekam na Logana, miał tu być, kurwa, go nie ma, obsrał zbroję.
A, to z nim spotkałem się z nim przed chwilą.
Wyjebane mam, obsrał zbroję, czekam tu na niego na parkingu, umówiłem się z nim na solówę. Nie ma go tu. Loganowski, gdzie jesteś? Logan! Loganowski! Nie ma go.
Ps, to jest Marcin? Martin?
Nie wiem.
O, poczekaj. Kurwa, nie ma go tu. Nie ma go tu.
Jeszcze może poczekaj trochę.
No nie no, patrzę w zegarek, nie ma go tu. No nic, zadzwonię do niego.
Tak, słucham?
No gdzie ty jesteś, byku? Czekam na ciebie na parking.
Je, jestem, jestem pod komendą, chcę odzyskać swój samochód, bo mi go zarekwirowali. Możesz tu podjechać, bo czekamy na psiarnię.
No dobra, dobra, jadę.
No, dawaj.
Dobra, chłopaki, ja później będę, siemano.
Akurat księdzu.
Siemano.
Siema, Ben.
Ksio ksiądz? Prawdziwy?
No i gdzie ta policja, kurwa? Czekam na nią, kurwa, tu od godziny na parkingu nie ma ich.
Ty. Ale ty, ty czekałeś na parkingu policyjnym?
Ta, czekałem na tego Jasona Snowa, nie było go,
Co też pan mu...
O Jezus, to my tu też czekamy, to nie, to nie na jakiejś akcji muszą być, ja
obsrał zbroję.
A ile pan tam czekał?
pierdolę.
Ale właśnie no czekałem tutaj godzinę na Jasona Snowa i go nie ma, kurwa. Na solówę się z Jasonem umówiłem i go nie ma, kurwa.
Ale to na solówę czy na parkingu pan czekał?
Ty. Snow! Snow! Pod budy...
Snow, gdzie jesteś?
Ale to oni przypadkiem pod budynkiem klubu F C Los Santos się nie mówili z nim?
No właśnie, kurwa, czekam na niego i nie ma go tu. Umówiłem się z nim.
Swoją drogą zajebista kurtka i trapery.
Dzięki. To jest taki nowy styl, wiesz co.
Ten, stary, wiesz, ja nie jestem tym banerem, wiem o co chodzi, wiem w czym dzieciaki hulają, stary.
Ty, dupecki to takie małolatki lubią, nie?
A.
Taki styl.
Tak, najgorsze jest to, że przecież tu kurwa nikogo nie ma. Ludzie, tu nikogo nie ma. Ja pierdolę.
Są, są gdzieś tam na dole pozaczynali.
No nie ma, na dole są.
Na pewno.
Ale wystarczy tylko jednego policjanta poprosić. Jednego policjanta, który zejdzie na parking policyjny, nam to wszystko powydaje.
Zegarkiem w ręku. Ludzie, tu nikogo nie ma.
Nie wiem, czy tu jest sens czekać. No ale jak inaczej odzyskamy auto?
Nie, to naprawdę, to już jest... Na, to jest na, wiesz o co chodzi? Kurwy przyjadą, jak nie wiem, przejdziesz na czerwonym. Strzelisz przypadkowo z pukawki, kurwa, rozumiesz? Z procy, z, z jarzębiny, to ci przyjedzie kurwa jebana w pięciu, będą cię skubać.
Nie. Nie, Logan, myśmy jechali teraz paleto i nas zajebał na końcu miasta, jak już pomidory rosły i powiedział, że to miasto.
Tak, wczoraj lałem pod murem, przyjechały kurwy, nie? A tutaj stoi pięciu obywateli z różnej mańki, z różnych spraw i nawet jednego psa.
Ale jaki służbista, co? Kurwa.
Ta, ten co nas złapał, ta. No, taki, takie małe policje, takie, takie wybieramy, no, co zrobić?
Nie no, może trzeba krzyknąć tam czy coś. Jezus Maria, zobaczysz.
Kurwa, abyśmy fajerwerki kupili, odpierdolili tutaj pokaz.
<laughs> Pod komendą.
Panie księdzu,
O, możemy coś odpierdolić, ja to wiesz, kurwa.
ja bym to pierdolą taką salwę, to może by się kurwa zamienili.
Hop, hop, jest tu ktoś, potrzebuje pomocy.
Dobra, idzie policjant, wszyscy na pozycjach.
Gdzie? Gdzie? Kolejka teraz. Ale chyba wszyscy na ten parking będziemy się wybierać, co?
No, pewnie tak.
Ale jeszcze załadowany, torba tu, wszystko, na jakiś trening jedziesz?
Tak.
Panie księdzu, tylko ja rozmawiam, cicho. Nie wyzywaj pan od razu tego komendanta. Najpierw załatwimy to polubownie, jak nie pójdzie. O, dzień dobry.
Ej, ale tam na was czekają wariaty.
No dzień dobry, ale proszę stąd odejść, to jest parking zamknięty.
Ja wiem, że jest zamknięty, ale tam pięć osób czeka i chciałbym się dowiedzieć, czy kiedykolwiek może ktoś z państwa do nas to podjedzie.
Ale czekaj, czeka na was kurwa z pięciu chłopa na tej komendzie jebanej.
No ale jest tam pani oficer dyżurna, proszę tam zgłosić, proszę pana.
No proszę pana, zgłosiłem to kurwa dwadzieścia minut temu. I tak sobie stoimy i patrzymy w niebo.
No, proszę pana, no ale to co ja panu poradzę, może jednostki są zajęte.
Dzień dobry.
No jednostki są zajęte, no ja
Dzień dobry.
My w
wiem.
No.
sprawie zarekwirowanego samochodu, no długo dość czekamy, ja wiem, że macie dużo zajęć, nie chcę być takim nachalnym garnuchem, ale dałoby radę jakoś od...
Ale tylko samochód, czy sam potrzebujecie jeszcze?
Nie, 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 tylko odzyskać samochód, bo mam go za, na parkingu policyjnym, tu chłopaki też, to możemy wszystko za jednym zamachem załatwić.
Tak.
No to dobra, macie jak tam dojechać?
Yy, mamy, no...
No mamy furę, mamy
no ma, mamy, mamy,
Mamy.
No
furę, mamy, mamy,
jasne, jasne.
to dobra, to
mamy, mamy.
To już tam jedziemy, pewnie.
dawajcie, poczekamy tam.
No dobrze, dobrze.
A co by to, za, to by to zarekwirowali?
Mi nic.
Gdzie teraz?
Aha, okej.
Ja zaraz będę, zaraz do was przyjadę, muszę coś zrobić ważnego.
Jasne, luzik.
Jasne, jasne.
O kurwa, motor. Cyberpunk, ja pierdolę. A, moje piękne włosy. Wyjebane. Ścinaj. Ścinaj całe, kurwa. Wyjebane.
Oh yeah, hej mała.
Iwan.
Co się słychać?
A wszystko w porządku, co tam u ciebie? Fajny motorek masz.
Dzięki, dzięki. To twoja dziewczyna?
A jak?
Fajna. Podoba mi się. No dobra, idę tam do swoich.
<laughs> Spoko.
Tu pan wyciąga. O jest! Myszko moja!
Znam to auto.
Ludka tutaj, gdzie byłaś? Mm, gdzie byłaś, maleńka? O tak, to jest to, proszę pana. Mój Fireblade.
Ale auto, ja pierdykam.
Jezu, myślałem, że ją straciłem, to jedyne co mam.
Kurde, ale ma pan brykę, ja pierdykam.
Ta.
Jezu. Kur... Oczywiście, oczywiście, ale powiem panu, kurwa, ma pan gust. ma pan gust.
A, dziękuję, mam gust.
Widać, kurwa, ma
Wiesz, Wiesz co, byłem pasjonatem Lego, Hot Wheelsów i po prostu pomyślałem sobie, chciałbym mieć takiego Hot Wheelsa, tylko co wiesz, prawdziwego, nie? No i wiesz, matka mi nigdy nie kupowała takich samochodów, bo ja, że to za drogie, to tego, tego, w sensie samochodzików, resoraków. Powiedziałem sobie, kurwa.
Uwaga.
Uwaga, Ruda kieruje.
O ja pierdolę, kurwa, prawie mnie zabiła. Głupia jesteś, babo!
Jeszcze, jeszcze mogę powtórzyć.
Głupia jesteś, babo! Spierdalaj mi stąd.
Ho!
Przepraszam.
Panie, spokojnie.
Idź pan, masz pan drzwiami, kurwa.
Panie Cappuccino, tu ma pan pokwitowanie pojazdu.
Nie no, przepraszam, przepraszam. Ej, ej, uspokój się.
Iwan, bo mu jebnę.
Ja przyszedłem odebrać samochód, który mi tu załatwiłeś.
Po małym palcu pan przejechał.
Księdzu.
Pani Ruda, wiesz.
Dobra, zapraszam panie Chapman.
To w takim razie dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Piona, wariacie, essa. Lecę.
Miłego dnia.
Ten co kurwa z pałami kurwa pionę zbija, pierdolę.
Dobra.
Dawaj, pokażę ci
Cicho, robię zaprawę. Mam nadzieję, że nikt tego nie widział.
Ale nie zbijesz takimi ludźmi piony. No no strzelają, pamiętaj, to są wrogowie.
Ja jasne, jasne, prze- przepraszam. Nie widziałeś Ediego? Albo kogoś, bo dzwonił do mnie wcześniej, teraz nie odbiera telefonu. Nie wiem, co się z nim stało.
Nie widziałem, nie widziałem.
Okej. Zadzwonię do niego.
O kurwa, ty patrz, widzisz to? Ej, zobacz to, ja pierdolę.
Co?
Zobacz, zobacz tego gościa.
O kurwa.
Cyberpunk kurwa jakiś.
No. Ty co ty pierdolisz?
Myślisz, żeby do niego podejść?
No nie, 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 no to, to na pewno nie ja, to ty.
Dobra.
To ty masz stoczone dwadzieścia trzy walki zawodowe w ringu.
Osłaniaj mnie.
Mać może pożyczyć.
Ty kurwa! Iron Man!
<laughs> Nie Iron, nie Iron.
A co ty taki kurwa dziwny?
Dlaczego dziwny?
Siema. Fa fajny motor.
Fajno.
Kozacka.
A. Nie chciałbyś się dać bryknąć?
Mogę dać w sumie.
Zajebiście by było.
Proszę cię.
Dzięki, wariacie.
Co za masz...
Halo!
Skrojony, idziemy to sprzedać, dawaj.
Ale y, jesteś pewny, ten gość nie wygląda na takiego, który by to puścił płazem.
Co ty? Nawet mnie nie znajdzie. Nie mam włosów, wyglądam kompletnie jak inny człowiek.
Dobra, okej, okej, ale ja od tego umywam ręce. Sorry księdzu, ale to jest przypał. Okej,
Znasz kogoś, kto by ode mnie to kupił teraz?
Stary, ten motor jest warty sto tysięcy, tak gość powiedział. I mi się wydaje, że on się strasznie wkurwi.
A, mówisz, żeby to oddać?
Myślę, że tak, poza tym był strasznie bardzo w porządku, no, bardzo w porządku.
No dobra, to oddam co. Tylko nie wiem, jeszcze podjadę po jakiejś dupie i powiem ci...
Jasne. Pewnie, zobacz jakieś dupy, ja się jeszcze powożę, muszę też ogarnąć na mieście. Powoź się tym motorkiem na luzaku, nie?
Dobra, i jak coś, to jak chcesz walić jakiś napad czy coś, to dzwoń, bo ja mam zajebisty pomysł.
Dobra, jasne, tylko trzeba z ludzi skompletować, pewnie.
Dobra, jo.
Hej.
Co to jest?
Coś nie takie, panowie?
Jakieś postanowienia
Coś nie tak jest?
Meksykańców szukamy.
Dalej trzyma.
A.
Bo był taki podobny łysy, co mi fakery pokazywał, ale to nie chyba on.
Nie, ja bym Meksykańca zabił jakiegoś.
Nie, nie, słuchaj, jakbym pokazał ci fakera, to bym zrobił tak i powiedziałbym, że jebać ci matkę czy coś w stylu, nie?
A jebać mi matkę?
Nie, nie, że mam respekt do was, to powiem tylko, że chuj wam na szyby w bloku, elo. Trzymaj, wariacie, dobra furka.
No,
Dobra furka.
Ty, co to jest za cyborg, pa.
No pakuj się.
Siadać, czarnuchu.
Ty, mogę z wami, wariaty?
Spieprzaj,
Nie wkurwaj mnie, dziadek.
No weź wami, kurwa, się powożę.
Spieprzaj, białasie.
Jestem gitem, nie jestem białasem.
A czym?
Tak, jestem jak Michael Jackson, normalnie to byłem, wiesz.
może, Eminem.
Dobra, To rób teraz y, taniec do tyłu i spieprzaj stąd.
No wypierdalaj.
O, właśnie moonwalk. Właśnie moonwalka i spieprzaj stąd.
No nie mogę z wami się powozić, wariaty, zawsze chciałem mieć takich kolegów.
Takich?
No.
Ta?
Znaczy jakich?
No bo zawsze pasjonowałem się, chodziłem do zoo, oglądałem małpki i w ogóle nie, zawsze się pasjonowałem w tym.
Dobra, Powiedz to jeszcze raz, kurwa.
Ej, spokojnie, nie, nie, nie. Przepraszam, przepraszam. Nie, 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 nie. Ja może już pójdę, tego moonwalka zrobię.
Pierdalaj stąd.
Idę, idę. Ej, wariaty! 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 Chciałem przeprosić, mam coś dla was.
Co? No co masz dla mnie,
Co masz dla nas?
Proszę.
Wow.
Bierz, bierz,
Bierz, bierz, bierz róże, kurwa.
Bierz.
Proszę. Takie przeprosinowe. Ale osobiście myślałem, że w Los Santos zoo zamykają o osiemnastej. <laughs> Ała! Żartowałem! Nie! Au! Kurwa.
Kto ci to zrobił?
Postrzelili mnie w... Au.
Ja pierdolę.
Bezdomny!
Co?
Podjeżdżaj tym białą furą.
Dobra.
Tyłem.
Dzwoń po karetkę, kurwa. Weźcie jeszcze do tamtej prośba, podejdź do tamtej dziewczyny, powiedzcie, żeby jechała na szpital.
Gdzie ona jest? Dobra, widzę ją. Jedź z nim.
Pod same drzwi, kurwa, co się tu będę pierdolił.
Już nigdy nie będę wyzywał takich chłopów, ale myślałem, że ich to rozbawi. No, nie rozbawiło. Kurwa.
E, mordo. Ktoś do ciebie.
Dzień dobry.
Panie doktorze, w jakim on jest stanie? W stanie jest bardzo ciężkim. Kilka ran postrzałowych. Nie wiem, czy z tego wyjdzie.
A, a jednak.
Przyszedł gość do ciebie.
Gość? To ja mam gościa?
No tak, ta pani, o której mówiłeś.
Gdzie?
Za tobą, w sali.
Pani?
No, ta Suzy.
Ja tam widzę zwykłą dziwkę, nie żadną panią. A, tamta pani, jasne. Suzy!
Chyba powiedziałeś wszystko, co chciałeś, trzymaj się.
Coś ty narobił.
Kurwa, ja tylko nie słyszeć. Dobra, chuj, idę na trening.
Fajnie, fajnie.
Suzy, ja się zmieniłem, kurwa, zacząłem trenować. Jestem dobry. Dobry w tym, co robię. Kurwa, zmieniłem się, proszę cię. Zmieniłem się, kurwa. Kurwa, jestem na odwyku. Jestem na odwyku.
Tak? Od nazywania mnie jebaną dziwką też?
Nie. Zmieniłem się. Zacząłem trenować.
To idź jeszcze na jeden odwyk.
Co ty mówisz? O, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Jak się nauczysz do mnie zwracać, to może kiedyś porozmawiamy jeszcze.
Dobrze, dobrze. Hej, mała, co mu się słuchać? O, o hej, hej.
O, panie Black.
O, pięknie dzisiaj wyglądasz.
Czym mogę pomóc?
Pięknie dzisiaj wyglądasz.
Dzięki. Dzięki.
O, nigdy nie widziałem piękniejszej kobiety od siebie.
To świetnie.
Może się umówimy, co?
Oj nie, panie Black.
Okej, to jutro, tak? Dobra, dzięki, do jutra, do jutra.
Oj nie, panie Black.
Iż kurwa, każdy na mnie leci. Wiesz, mógłbym mieć taki dupeczek od zajebania.
No właśnie widzę.
Jak wybrałem siebie. Doceń to.
To tylko mnie nazywasz ukochaną dziwką.
Bo mnie denerwujesz nieraz. Ale tak normalnie to spoko jesteś dosyć.
Dobrze, bardzo się cieszę, że się zmieniłeś. To w takim wypadku, no cóż, moja praca jest skończona.
Jaka kurwa prasa?
No powiedziałam ci na początku, gdy się poznaliśmy.
Co?
Powiedziałam ci przy więzieniu na parkingu, że postaram się ciebie zmienić w lepszego człowieka.
Ty kurwo, wydymałaś mnie.
Jakbym cię wydymała, to byś inaczej chodził, Ben.
No ale że kurwa co, co ci chodzi? No nieważne.
Mhm.
Oszukałaś mnie znowu, znowu kłamstwa, znowu kłamstwa. Znowu słyszę kłamstwa z twoich ust.
Niczym cię nie oszukałam.
Ty kurwa jesteś jakaś oschła, ja pierdolę, dobra. Idziemy stąd. Nie wiem, nie wiem o co ci chodzi, ty jesteś dziewczyna w ogóle wyrwana z jakiejś innej rzeczywistości. Jesteś jakaś dziwna.
Proszę?
Wręcz nie wiadomo jak do ciebie dotrzeć, jesteś kurwa pojebana, jesteś pojebana, poje, jesteś pojebana.
Ben, uważaj na słowa.
Nie, nie, wyjebane mam, nie będę uważał na słowa, nie będę uważał na słowa. Ty jedyne to kurwa na co możesz uważać, to zaraz to moje pięści jak ci wyjebie.
Proszę?
Nienawidzę cię.
Panie Black, ale proszę się uspokoić.
Jasne, jestem spokojny, ale zaraz jej wypierdolę. Czemu mi to zrobiłaś? Czemu?
Co ci znowu zrobiłam?
Nieważne. A, wszystko się poszło jebać. A,
I co, nie poleciała na ciebie?
nie. To była jej praca.
Jak nie chce się ruchać, to trzeba było jej jebnąć.
Zwykłą eskortką, ja ci mówię. Paj, teraz kurwa gadają o mnie. I o, gadają pewnie o moim kutasie, jak jest wielki.
A ruchałeś jej obie albo chociaż jedną?
W sumie to nie.
Ej, może ją, ej, może ją kurwa styram, co?
Ale, że napierdolisz jej czy słownie?
Nie no, słownie. Na, na psychikę jej wsiąść.
<laughs> Wsiadam z tobą.
Cześć, dobra, dawaj.
Nie.
Eee, ej, Suzi, masz coś na brodzie.
Spermę po ostatnim lodzie.
Nie, no panowie.
<laughs>
<laughs>
To jest przykre, że żeby mi powiedzieć jeden żart, potrzeba <laughs> naszej dwójki.
Panowie, proszę opuścić hotel.
Ej, Suzi.
Nie, idę zapalić. Spieprzaj, Ben.
Ej, jak to jest, że kurwa wrzucasz do, do peta do piwa, kurwa, żeby cię bardziej jebło?
Ej, Suzi.
Suzy, jebałaś się z kimś ostatnio?
Ben, nie mamy o czym rozmawiać. Podejdź tu, kurwa, i powiedz mi to jeszcze raz w twarz.
Czy jebałaś się z kimś ostatnio?
Tak, z twoją matką, śmieciu.
Jak ty kurwa ścięta na fasolkę po bretońsku, co ty pierdolisz? Nieważne. Dobra, idziemy stąd.
Sama w lateksie chodzi, pewnie pracuje w jakimś mahama mamas.
Palce tego peta.
Mm, taki mam zamiar, Ben.
I znikaj z mojego życia. Jesteś wykluczona. Wyjeb... Wypierdala ze składu, rozumiesz? Wypierdala ze składu. Elo!
Ale chcemy cię w naszym składzie!
Siema!
No pa.
Kurwa!
Kurwa!
Kurwa, ła!
Księdzu!
Au, ja pierdolę, mieliśmy... Kurwa. Poczekaj. Wycofana, wycofana. Kurwa, nie! Ej! Dobra, teraz, teraz.
O, kurwa!
Zajebiście zrobiliśmy.
Mogłeś powoli, tak, powoli, prostą drogą.
Zajebiście. Tak, tak, chciałem się tak wyjebać, nie? Żeby widziała, z kim mają do czynienia. Jedziemy po klamę do domu i kurwa, wiesz, spierdalamy, robimy jakieś nowe porządki, wiesz co chodzi.